Walka z Marcinem Najmanem jednak się odbędzie?
Tak, on tam, on tam bebla, że nie, że nie, ale no dobrze, rzucił te pięćset tysięcy, gdzieś tam może nie od razu je dostanie, może to będzie w formie e, walka rewanż, tam jest, jest taki plan, może jakaś trylogia, ale dostanie te swoje pieniądze, te, gdzieś tam faktycznie może nie od razu, ale dostanie te swoje pieniądze. Z tego, co tutaj dochodzą do mnie sygnały, gdzieś tam są już blisko e, przedstawiciele moi i Marcina zawarcia takiego porozumienia. Natomiast, natomiast ja nie mam, żeby była jasność, ja nie mam żadnych warunków finansowych wobec tego, wobec tego, żeby ta walka się odbyła na Fenie, czyli nie będę stawiał żadnych warunków. Mhm. Ja do Najmana wyjdę za, takie, za taką ofertę, jaką mi Paweł Jóźwiak i Bartek Szuba zaproponują. Tak, to żeby była jasność. Natomiast, natomiast w myśl takiej zasady, że lepiej, ja wolę generalnie w życiu z mądrym mniej zarobić, czy z mądrymi mniej zarobić, niż z głupimi dostawać tak zwane złote góry. Mhm. Więc jeżeli miałbym już faktycznie z tymi, z tymi, z tym, z tym przysłowiowym głupkiem takim, jakim jest Marcin Najman, wejść w jakiś układ taki parabiznesowy, no to już za, sam wyznaczył ten limit, czyli pięćset tysięcy plus złotówka. Natomiast jeżeli miałbym to zrobić u tych mądrych, za których właśnie mam, tutaj mam na myśli oczywiście Pawła Jóźwiaka i Bartka Szubę z Fenu, to u tych mądrych ja to robię z nimi bez żadnych warunków wstępnych. Za tyle, co mi zaproponują, za tyle wychodzę i, i leję, leję dotkliwie, kaleczę tego Marcina Najmana. Tak. Kaleczę, bo to fajne, te gołe piąchy, to to czuć, to przyjmujesz czuć, oddajesz czuć. No.
Czyli rozumiem, że e, bez reguł, tak? Pozostaje walka na, na śmierć i życie do, do momentu zagrożenia życia.
Tak, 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 tak. Do momentu zagrożenia, tak. No.